Stwierdzam, że sekretarzem obrad dzisiejszej sesji został pan radny Andrzej Wrona. Przyjęcie porządku obrad. Czy państwo radni mają uwagi do zaproponowanego porządku obrad? Nie ma. W związku z powyższym proszę o przegłosowanie całość, y, całego porządku obrad dzisiejszej sesji. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że obrad, porządek obrad dzisiejszej sesji został przyjęty. Przyjęcie protokołu z szóstej sesji Rady Miejskiej. Zapoznałem się, podpisałem, Państwo mieli prawo wglądu. Czy ktoś ma uwagi do protokołu szóstej sesji Rady Miejskiej? Nie ma. W związku z powyższym proszę o przegłosowanie przyjęcia protokołu z szóstej sesji Rady Miejskiej w Szubinie. Kto z Państwa radnych jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że protokół został przyjęty. Punkt piąty. Sprawozdanie pana burmistrza Szubina z działalności międzysesyjnej w okresie od siedemnastego marca do siedemnastego kwietnia.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zaproszeni goście. Moje sprawozdanie obejmuje okres, jak już Pan Przewodniczący powiedział, okrągły miesiąc od siedemnastego marca do siedemnastego kwietnia bieżącego roku. I tak informuję Państwa, że dwukrotnie dokonałem zmiany zarządzenia w sprawie określenia wysokości czynszu oraz pozostałych opłat z tytułu najmu świetlic wiejskich oraz ich wyposażenia. Zmiany związane są ze zmianą wysokości opłat z tytułu najmu świetlic oraz określeniem stawek czynszu najmu za wynajem dwóch nowych świetlic, to jest świetlicy w Starym Jarużynie i w Chraplewie. Wydałem dwa zarządzenia w sprawie ustalenia numerów porządkowych nieruchomości. Nowe numery porządkowe otrzymały posesje w następujących miejscowościach: w Szubinie przy Pałuckiej, w Skórzewie dwa razy, w Kołaczkowie przy Pałuckiej, w Zamościu przy Fiołkowej, w Szubinie przy dwudziestego pierwszego stycznia, w Szubinie przy Powstańców Wielkopolskich, w Turze przy Wichrowej, w Małych Rudach, w Szubinie przy Tysiąclecia, w Rynarzewie przy Jarzębinowej, w Grzecznej Pannie i w Kołaczkowie. trzy. Postanowiłem przeznaczyć do wydzierżawienia w drodze przetargu ustnego nieograniczonego nieruchomość gruntową położoną w Mąkoszynie, oznaczoną geodezyjnie jako działka dwadzieścia osiem przez trzy o powierzchni hektar dwa tysiące sześćset metrów kwadratowych. Jest to działka rolna. cztery. Postanowiłem przeznaczyć do wydzierżawienia w drodze bezprzetargowej nieruchomości gruntowe położone w Szubinie. Są to działki o numerach osiemdziesiąt dwa przez dziesięć o powierzchni stu pięćdziesięciu metrów i działka o numerze tysiąc sto sześćdziesiąt osiem przez dwa o powierzchni sześćdziesięciu sześciu metrów na ulicy Kochanowskiego.
pięć. Zgodnie z artykułem dwieście sześćdziesiąt siedem ustawy o finansach publicznych wydałem zarządzenie w sprawie sprawozdania z wykonania budżetu gminy Szubin za rok dwa tysiące dziesiąty. Zarządzenie zostało przedstawione Regionalnej Izbie Obrachunkowej w Bydgoszczy oraz radnym Rady Miejskiej w Szubinie. Będzie ono przedmiotem dyskusji na komisjach, a po wydaniu opinii przez Regionalną Izbę Obrachunkową i Komisję Rewizyjną będzie ono przedmiotem obrad sesji absolutoryjnej, która odbędzie się dopiero w miesiącu czerwcu bieżącego roku, zgodnie ze zmianą ustawy o finansach. sześć. Postanowiłem o przeprowadzeniu konsultacji z mieszkańcami Szubina w przedmiocie wyrażenia opinii o projektach uchwał dotyczących uchwalenia statutów osiedli. Dotychczas obowiązujące statuty osiedli pochodzą z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, osiedle Bydgoskie Kcyńskie i Spółdzielcze, oraz tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku osiedle Leśne. W związku z tym, że od tej pory ustawa o samorządzie gminnym była kilkakrotnie nowelizowana, a na terenie miasta powstały nowe ulice, podjąłem pracę w sprawie ich nowelizacji. Projekt uchwały został przekazany radnym w celu wyrażenia opinii. Temat ten jest szeroko omawiany także na stronie w w w kropka b i p szubin kropka p l. Postanowiłem przeznaczyć do wydzierżawienia w drodze bezprzetargowej nieruchomości gruntowe położone w Szubinie. Są to część działki tysiąc czterysta trzydzieści pięć przez czternaście o powierzchni piętnastu metrów kwadratowych, kolejna część działki czternaście trzydzieści pięć przez czternaście o powierzchni także piętnastu metrów kwadratowych i część działki siedemnaście osiemnaście łamane przez trzy o powierzchni piętnaście metrów kwadratowych. Są to działki przeznaczone pod lokalizację garaży blaszanych oraz część działki dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy przez osiemnaście o powierzchni dwanaście i pół metra kwadratowego na cele usługowo-handlowe, na y, miejsce tam konsumpcyjne. osiem. Postanowiłem zorganizować w dniach od piętnastego kwietnia do piętnastego listopada bieżącego roku akcję wywozu odpadów zawierających azbest z terenu gminy Szubin. Wszelkie informacje na ten temat można uzyskać na stronie internetowej urzędu bądź w Wydziale Ochrony Środowiska tutejszego urzędu. Co prawda w tym roku będzie mniej środków niż w roku ubiegłym, bo w zeszłym roku mieliśmy około trzydziestu pięciu tysięcy, w tym roku jest tego osiemnaście tysięcy. Jaka będzie cena po przetargu utylizacji i wywozu jednej tony, to Państwa poinformuję na poprze-, na następnej sesji Rady. Informuję, że w dniu dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku w Urzędzie Miejskim w Szubinie zostanie przeprowadzony przetarg nieograniczony na wykonanie termomodernizacji budynku Szkoły Podstawowej w Kołaczkowie. dziesięć. Postanowiłem przeznaczyć do wydzierżawienia w drodze bezprzetargowej nieruchomość gruntową położoną w Szubinie, oznaczoną geodezyjnie jako część działki tysiąc siedemset trzydzieści przez dwadzieścia o powierzchni tysiąca metrów kwadratowych.
jedenaście. Informuję, że zaprosiłem do składania ofert na prowadzenie obsługi bankowej budżetu gminy Szubin. Oferty można składać do dwudziestego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku do godziny dziewiątej w sekretariacie tutejszego urzędu. dwanaście. Dnia dwudziestego pierwszego kwietnia bieżącego roku w tutejszym urzędzie odbędzie się przetarg nieograniczony na świadczenie usług w zakresie ubezpieczenia mienia i odpowiedzialności gminy Szubin. Chcę tu Państwa poinformować, że przekraczamy już teraz te czternaście tysięcy euro, jeśli chodzi o wartość ubezpieczenia i musi się odbyć już przetarg nieograniczony. trzynaście. Zawiadamiam, że zostało zamknięte postępowanie prowadzone w trybie przetargu nieograniczonego na świadczenie usług z zakresu sporządzenia projektów decyzji o warunkach zabudowy i projektów decyzji o ustalenie lokalizacji inwestycji celu publicznego na terenie gminy. Przetarg jeszcze nie został rozstrzygnięty, ale wpłynęła jedna oferta i odpowiada, mm, wszystkim tutaj zawartym danym, jeśli chodzi o przeprowadzenie przetargu. Rozstrzygnięcia jeszcze nie ma. czternaście. Zawiadamiam, że w postępowaniu prowadzonym w trybie przetargu nieograniczonego na wykonanie i dostarczenie materiałów informacyjno-promocyjnych dla projektu pod nazwą Przebudowa rynku i przyległych ulic wraz z poprawą gospodarki wodno-ściekowej w Szubinie, współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego na lata dwa siedem dwa tysiące trzynaście oraz ze środków budżetu Województwa Kujawsko-Pomorskiego została wybrana najkorzystniejsza oferta złożona przez Agencję Reklamową Cieślik Studio L Spółka Jawna, ulica Podbipięty siedem z Krakowa. piętnaście. Od pierwszego kwietnia bieżącego roku na terenie miasta i gminy do trzydziestego czerwca przeprowadzany jest na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej całej powszechny spis ludności i mieszkań. Celem powszechnego spisu ludności i mieszkań dwa tysiące jedenaście jest dostarczenie najbardziej szczegółowych informacji o liczbie ludności, jej terytorium, rozmieszczeniu, strukturze demograficznej, społecznej i zawodowej, a także społeczno-ekonomicznej, charakterystyce także gospodarstw domowych i rodzin oraz ich zasobach i warunkach mieszkaniowych na wszystkich szczeblach podziału terytorialnego kraju. I tak w ogólnopolskim, regionalnym i lokalnym spisie ludności dwa tysiące jeden, realizowane, który jest metodą mieszaną, to jest z wykorzystaniem systemów informacyjnych administracji publicznej oraz danych zebranych w badaniu pełnym i reprezentacyjnym. Chciałem tutaj Państwa poinformować, że wszystkie te dane są zawarte także na stronie internetowej w w w kropka b i p szubin kropka p l w zakładce Narodowy Spis Powszechny dwa tysiące jedenaście i znajdują się tam także wszelkie informacje dotyczące prac spisowych oraz wykaz i fotografie rachmistrzów naszej gminy wraz z przydzielonymi każdemu ankieterowi rejono-, rejonem administracyjnym. Mieszkańcy mogą ustalić, y, tam, jaka osoba po prostu zapuka do ich drzwi. Chciałem Państwa też poinformować, Że jesteśmy na ukończeniu zebrań sołeckich. Na trzydzieści cztery zebrania odbyły się już trzydzieści dwa. No, chcę powiedzieć tutaj, że panie przeważają zdecydowanie w roli sołtysów. Na trzydzieści dwa zebrania wybranych zostało dziewiętnaście pań, panowie są w mniejszości. Jeszcze jak dojdzie Gąbin i Pińsko, to ten wskaźnik może być większy. Chciałem tutaj, korzystając z okazji, zaprezentować kilku sołtysów, którzy są obecni na y, dzisiejszym spotkaniu. Chciałem tu przedstawić panią sołtys Samoklęsk, proszę o nazwisko i Samoklęski Duże, Kowalewo,
Dzień dobry, Wioletta Stachowiak, tak, Samoklęski Duży. Gabriel Kowalewa.
pan sołtys Grzesznej Panny,
Dzień dobry, Przemysław Kozłowski, Grzecznej Panny.
tu tam dalej siedzi Kołaczkowo,
Dzień dobry, Kądzior Wioletta, Kołaczkowa.
w drugim rzędzie Godzimierz,
Elżbieta Sobiech, Godzimierz.
Kraplewo
Adamowska Agnieszka.
i chyba ostatni pan sołtys Janicki Słonawy. Wszystkich wymieniłem?
Czaczek Janicki z Słonawy.
Szkocji jeszcze nie.
Jest jeszcze, jeszcze przepraszam, tu pani weszła, jest pani Myśliwiec ze Szkocji. Także chciałbym pa-, paniom i panom bardzo serdecznie pogratulować. Jak zakończymy y, spotkania wyborcze, to poinformuję Wysoką Radę o frekwencji, zarówno o tematach, jak i o tych, gdzie nastąpiły zmiany. Na dzień dzisiejszy zmian jest trzynaście. To tyle, panie przewodniczący, co chciałbym, miałbym do przekazania. Mogę tylko państwa poinformować, że jeśli chodzi o sprawy dotyczące inwestycji, są one realizowane. Najbardziej zaawansowanym procesem inwestycyjnym jest dokończenie budowy sali gimnastycznej w Królikowie, która będzie prawdopodobnie oddana przed terminem. Pozostałe inwestycje są w miarę możliwości realizowane z małymi opóźnieniami lub z małymi wyprzedzeniami. Nie chcę tu o nich mówić, Państwo na co dzień jesteście o tym informowani. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do sprawozdania pana burmistrza? Nie ma. Dziękuję.